Przepraszam za niską jakość, ale musiałem użyć niskiego formatu pliku. Dziękuję za uwagę.
Witam Was, drodzy widzowie. Tutaj jakiś domofoniarz nety. Dzisiaj nagrywamy Lift Tour Olimpijskiej. Zaczynamy Olimpijska 1. Wpiszemy kodzik. Okej. Więc sobie wchodzimy. Poproszę. Obydwa na piętrze trzecim. Ciekawe, który przyjedzie. Prawy przyjedzie. Wow. No i to jest wersja towarowa. Dobra. O, lustro jest. Siemano. Dobra. Proszę. Logo Lift Service. www.lift.pl. Czemu nie mogli wybrać liftservice.pl? Dobra, piętro dziewiąte. Dajemy tam na parter. Teraz wzywamy lewą. Lift Service SA, blacha. To jest taki bardziej nowoczesniejszy luzik. Data sprawdzania UDT listopad. Ale co to za dźwięki od tego Lift Service'a? Ojej. No weź lewy, przyjedź tu. Ja nie mam czasu. A tutaj trzeba klamkę w ogóle. Dobra, już lewy do nas jedzie chyba. No widać go. Jest! I przyjechał.
Tutaj nie ma przedłużenia. To jest po prostu normalny zremont lift service. Taki krótszy. Nie, nie zrobię tego. Dobra, ale zaraz będzie magiczny dźwięk. No to co? Idziemy na kolejny blok. A nie, dobra. To idziemy na kolejny.
No tu jest.
Dobra.
Bo to jest tak.
Kierujemy się na Olimpijską 5. No. Więc...
To jest tak. Wieżowiec, nie wieżowiec, nie wiem, który tu.
Dobra. Kierujemy się... Mati mi wytłumaczył właśnie rozkład olimpijskiej, bo byłem dość zadziwiony. Ale no dobra. Kierujemy się na piątkę. O Jezu. To jest nagrywane o 17. No dobra.
Ma tu trzy bloki.
No. Ale nie wiem, kaj tutaj jest wejście do...
To jest mini poradnia.
A no. Ale czemu musieli zrobić taką wysoką poradnię? To jest moje pytanie.
Nie wiem.
Jestem tutaj z moim bratem.
Dobra, to tak. Świetnie.
Olimpijska 5. Kodzik. Kolejny cichy.
Ja czekam tu na schodach.
Dobra. Okej. Jeden z remont lift service, stary lift service. Pojedźmy sobie najpierw starym lift serwisem. Fajny gong, no. Ło. Naklejki gangu produkciaków, czyli poprzedniego gangu. Światło jedno, światło drugie. To jest w ogóle taki stary lift service, stary, stary. A tutaj trochę zepsuty wyświetlacz, ale no.
Dobra. Teraz z tego na parter. A tutaj jest akurat przycisk od starego. Ej, error, error, error. To jest 2024. Dobra, teraz ten będzie jechał. Ciekawe, jaki będzie gong, bo ja dostałem z gongiem od tego lift service'a, bo ten sam gong jest u mojej ciotki. A jednak nie ma gongu? Okej. Znowu przedłużka. Więc możecie widzieć tak tutaj lepiej. Czy ktoś tam był? Nie. To tylko chyba moje halucynacje. Dobra. Drugie. Pierwsze. Parter. Wyjście z budynku. To by było na tyle olimpijskiej 5. Bajo, jajo. Idziemy na następny. Kierowanko na następny.
Dawaj sobie pauzę na następny.
No dobra, Mati. Dzięki za poradę w sumie. No. I tutaj chyba jest... Już wiem jaki. No, tutaj jest 11. Tutaj ja nie nagrywałem, ale... Ale windy w Bytomiu nagrywa. Dobra, tutaj jest olimpijska 7, 9, 11. Zrobimy potrójny domofon. Mamy już lewego.
Wyświetlacz kropkowany. O nie, falownik! O, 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 o. Czemu nie mogę zdjąć tego walonego falownika? Albo jak muszę powiedzieć, jebanego. O. Wrócił głos. Dobra, lecę na parter. Teraz prawego. Czyli tego wzywamy. Ale dźwięki. Pytam to przecież walony stan umysłu. O. Ten sam gong jest. Kabina.
Przyjęto dyspozycję na parter.
O, jest tutaj przyjęta dyspozycja.
Przyjęto dyspozycję na parter.
No, ale tutaj akurat nie pisze, że jest falownik, ale myślę, że nadal jest. A, tutaj kolejny towar. Kurde, ale światło migotczą. Przygotujcie się na fajny dźwięk. 3, 2, 1.
Parter. Wyjście z budynku.
I teraz? Dobra, wychodzimy z tej creepy windy. A tutaj jest jednak papierowa tabliczka, ale zrębowa. No dobra, idziemy na następny blok. No dobra. 19, 21, 23. Okej. Żaden z nich nie jest na parterze. Ale dźwięk. Dobra. Prawy jedzie. Zrębot lift service. Może to jest lift service. Tym razem to jest lift service. O, drzwi kabinowe.
Nie. Tutaj drzwi kabinowe. Jeśli tutaj nie wiecie, tutaj był remont kabiny. Tutaj macie okienko, z których widać trochę zręba. Znaczy windy, szyb. A tutaj kolejny towarowiec. Kropowyświetlacz. No. A tutaj ktoś robił bardzo wulgarne rysowanka. I zamykanie drzwi kabinowych. No i jedzie se. Ej, jo, to brzmi jak akurat Miwi. Drzwi zamykają się samoczynnie. Okej. Okay. Przyjechał już lewy lift. To jest akurat kabina lift serwisowa. Dobra, wezwałem na parter. No, zamykajcie się. No to jademy. Tutaj znowu lustro się ma. Podobna kabina jak do lift serwisa u mojej cioci. Wojska Polskiego 11. Ale są inne drzwi kabinowe, chłopie. W sumie. Ale będzie dźwięk. Zaraz będzie dźwięk, posłuchajcie.
Parter, wyjście z budynku.
No dobra, co widzicie o tym? Jedziemy na następny. Na następny wieżowiec. Kierowanko, następny wieżowiec mamy. To jest tylko teraz osobny wieżowiec. Więc no, brak podwójnych lub potrójnych domofonów. Tu chciałem powiedzieć poczwórnych. Dobra. Kolejny AKO. Olimpijska 17 to jest. Jest dobra.
Dzięki, młody. I dobra. Wzywamy se windę. Tutaj stary lift service i zremont lift service. Dobra, zremont lift service przyjechał. Bo będę musiał przerwać nagrywanie. No tak, będę musiał przerwać nagrywanie albo poczekam na następną windę. Zaraz wracam. Skoro ta familia już pojechała, mogę wezwać El Stary Lift Service. To jest lift service rok 1999, ale chyba był modernizowany. Albo może tak wyglądali w 99. Mój kolega powiedział, że nie mam psychy pojechać tym lift serwisem. A jednak mam. Dobra, żeby nie miał przypału następnym razem, bo akurat tu nie mieszkam. Nie jestem tutaj lokalizatorem, ale no dobra. Widać, że ktoś wszedł, ale ja tutaj czekam na windę, bo muszę ją nagrać. Jak ta pani jedzie sobie prawym dźwigiem, a ja sobie jadę ten creepy. O, dobra, to ja już wchodzę tutaj. Czas zacząć nagrywanko. O. Tutaj jest trochę bardziej zdewastowany jak ostatni, ale tutaj wyświetlacz nie ma szybki. Widzicie, jakie to jest creepy? Uuu, ale creepy! Ale tak mam psychę się tym przejechać. Ha? Co myślisz o tym windy w Bytomiu? Że mam psychę tym pojeździć. <laughs> No dobra. Piętro 11. O, tutaj jest mój ulubiony gong. Dać to na zero. A tutaj jest pomalowane na brąz. Wezwać już prawego dźwig, czyli z remont lift service. Widać, że on już... Nie, on jedzie na dół. No kurde, no. Miał jechać na górę. Ech, czasem przycisk nie działa?
O, już jedzie. Powiedziałem, jak te małe, jak te coś. Jeśli to ten lift service przyjedzie, to ja oszaleję. Dobra. Na serio oszaleję. O, widać, że już jedzie powoli, ale dokładnie jest. Myślałem, że już nie przyjedzie. Dobra. I jedziemy z tym koksem. Znowu tutaj piszę lift service. Ej, co to było? Co to było? Ja nie wiem, co to było, ale musiało to być coś dziwnego. Tutaj znowu strzałka to jedynie kreska. Przynajmniej tutaj jest szybka i nie jest aż tak creepy. Znowu ten sam dźwięk. Myślicie, że ja się tego boję? No. Był gong i teraz
Parter, wyjście z budynku.
idziemy na następny. Dobra, ostatni wieżowc. Chyba tu nie byłem. 25. No, tu prawda nie byłem. Dobra. Ojeju. Dobra. No. No i mam tu domofon. Nie mam czasu. Ale mini wyświetlacze. Nie mam czasu, bo zaraz mam autobus. O, akurat ten jest szybki. No. Ale robi jakieś trzęsienie. Jakby trzęsienie ziemi.
Akurat to były... Okej, dobra. No jedź, chłopie, jedź. Nie mam czasu przecież. Dobra. Proszę. I to teraz se jedzie. Średnia. Ej, error, ale wielki error. 2023? No, no tutaj jest poprawnie. 2026. Chwila. Proszę. Jedzie ten. Jedzie ten w górę, ten jedzie w dół. Okej, to jest kolejny towar. Falownik, o nie, o nie, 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 nienawidzę falowników. Falowniki są przecież blefuja. Blefujowniki. Wesołych świąt. Za wcześnie jest na święta. Okej.
Parter, wyjście z budynku.
Dziękuję za oglądanie tego mini albo medium lift toura. Do widzonko.
No to razem wyszło 5 bloków. Dzięki za oglądanie.